Ministrantem chciałem być zawsze, odkąd pamiętam. Było to chyba jedno z pierwszych marzeń mojego życia, kiedy wraz z rodzicami chodziłem do kościoła, bardzo zastanawiało mnie, co robią tam inni chłopcy przy ołtarzu. Odkryłem tam swoje miejsce. Zawsze fascynowała mnie ta strona liturgiczna, taka obrzędowość. Miałem świadomość tego, że dzieje się coś wyjątkowego, że jest to coś doniosłego, jakieś naprawdę szczególne wydarzenia, gdzie możemy spotykać Boga. I tak formowałem się właśnie pod kątem liturgii, yy, próbując spotkać w niej Pana Boga i w miarę dojrzewania, kiedy stawałem się już młodzieńcem, jeszcze bardziej chciałem poznać to, w czym uczestniczę. W moim przypadku najpierw uczestniczyłem w oazie, w moim pierwszym stopniu, a dopiero później pojechałem na swój pierwszy kodal, nie myśląc jeszcze o tym, że przez kolejne lata tak będę spędzał swoje ferie zimowe. Ale znajomość liturgii mogłem ją jeszcze bardziej zgłębiać, poznawać znaczenie gestów, symboli, uczestniczyć w niej też w tym tajemniczym, mistycznym yy, aspekcie. Sprawiało, że liturgia stawała się też moim formatorem. Teksty liturgiczne, które słuchałem podczas mszy świętej czy nabożeństw, sprawiały, że próbowałem tak żyć i tak kroczyć ku Panu Bogu. I później fascynacja szczególnymi obrzędami liturgicznymi, co myślę też w jakiś sposób pociągnęło mnie ku temu, gdzie dzisiaj jestem. Liturgia to miejsce, gdzie odkryłem źródło swojego życia.